Cześć wszystkim, z tej strony Polski Pingwin i dzisiaj prezentuję wam modyfikację Battle Towers, czyli wieże, w których można walczyć. Tutaj mamy jeden typ zwierzę, tutaj mamy drugie, a tak ogólnie jest 6 różnych typ tych wież, które można znaleźć po mapie. Oczywiście to zależy, na jakim terenie są znalezione. I jak widzieliście tą modyfikację już, to wiecie, że to jest też związane w modyfikacji modpacku Yogboxa. Ok, czyli wchodzę tutaj, o co gra w tej modyfikacji, o co chodzi, co z tego można osiągnąć, dlaczego ja mam ściągnąć tą modyfikację, sobie myślicie teraz. Teraz powiem wam czemu. Tutaj wchodzę oczywiście na kreatywie, ponieważ chciałem wam zaprezentować pierw, ale później zobaczycie, <laughs> jakie trudne to może być, jak gracie normalnie. Ale na pierwszym poziomie mamy takie bardzo lekkie, podstawowe itemy i tym bardziej, co będziemy się spinać w tej wieży i walczyć z różnymi stworami, monsterami, to tym lepsze itemy będziemy dostawać. Tutaj widzimy, że jesteśmy na drugim poziomie i już jak wchodzimy po schodach do trzeciego, to już widzimy różnicę, że są dziury w ziemi, jest trochę trudniej, już monstery się spawnują więcej, mamy tutaj zombiaki i najlepiej radzę, żeby po prostu wlecieć, szybko zgarnąć wszystkie itemy ze skrzynki i iść sobie dalej. Inaczej mogą cię <laughs> naprawdę złapać i może być trudne, ale naprawdę super modyfikacja, naprawdę fajna do, wiesz, różnych let's playów, czy jak chcecie trochę próby sił, czy mieć trochę trudnych wyzwań, żeby było bardziej interesujące gra, to polecam to. Polecam, można często to znaleźć i często się znajduje fajne, fajne itemy różne. Widzicie teraz, że mamy tutaj coraz, tak powiedzmy, lepsze itemy, można powiedzieć. Różni się, zależy od jakiej wieży jesteście i co tam sami znajdziecie i co się spawnuje. Czasami szlak cię trafi, czasami będziecie mieć wielkie szczęście, jak ja zaraz będę miał w następnym poziomie tej wieży. Chyba, tak mi się zdaje. Ale zobaczymy teraz. Jeszcze nie. Zobaczymy. Trafiło mi się, o, jeszcze nie, ale widzicie, na następnym poziomie właśnie, ale coraz lepsze itemy, ale coraz trudniej. Więcej pająków, dziury macie w ziemi i tutaj widzimy tylko jeden szkielet się spawnował. I wygląda proste, naprawdę na pewno sobie myślicie, że to jest naprawdę proste, bo tak sobie na kreatywie chodzę, ale zaraz zobaczycie, jak to gra bez kreatywu, z najlepszą zbroją i z diamentowym mieczem. I tak jest trudno. Nie spodziewacie się naprawdę, jakie trudne to może być. Tutaj pusta skrzynka, szlak mnie trafił tu, ale przynajmniej dostałem cały inwentory diamentowych rzeczy. No i podchodzimy tutaj, na samej górze jest boss wieży. Ale niestety, bo byłem na kreatywie, on się zglitchował i musiałem zrobić od nowa, tak jak teraz zobaczycie, bez kreatywu. Przechodziłem pierwszą wieżę Tutaj teraz wszystko bardziej interesująco wygląda, ponieważ jest też noc. Rozwalamy pająki, spidery. Próbuję rozwalić ten spawner właśnie tak jakbym zrobił, jakbym sam grał, wiesz, let's play z tą modyfikacją. Niestety się nie udało. Skeleton mnie atakował. Szybko złote jabłko spróbowałem zjeść, ale wiesz, szanse, że będę miał złote jabłka w normalnej grze, to jest rzadko, to naprawdę jest próba sił w grze. Naprawdę będzie ostra próba sił. Jak lubicie takie wyzwania, to naprawdę ostro polecam tą modyfikację lub możecie ściągnąć sobie Yogboxa, bo tam już ta modyfikacja jest wgrana również jako innymi. Ale jak chcecie tą modyfikację na osobności po prostu dodać do waszego let's playu lub do twojego świata Minecraftego lub nawet na multiplayer na twoim serwerze, to możecie zawsze to zrobić bez problemu. Dlatego prezentuję to osobno, a nie jako w paczce modów Yogboxowej. Czyli idziemy powoli do góry. Próbujemy ogarnąć tą wieżę. Tutaj zglitchowały mi się trochę te pochodnie, nie wiem czemu. Ale no widzicie, że coraz trudniej, coraz trudniej. Ja mam diamentowe zbroję całą i diamentowy miecz i złote jabłka i tak mnie atakują i wiesz, denerwują mnie troszkę. Nawet spadłem wcześniej, o to mi chodziło, że wiesz, dziury są tym, ale teraz jesteśmy na górze i zobaczycie, to jest boss tej wieży i atakuje mnie, ostro mnie atakuje, widzicie, bardzo, bardzo mocny jest, silny jest, jeszcze zombiak mnie atakuje. I musicie być naprawdę przygotowani do tego, jeżeli ściągniecie to i zagracie. Polecam bardzo, bo jest bardzo fajne, ale widzicie, zginęłem. Tutaj jest mój druga próba przechodzenia wieży z pełną zbroją i z diamentowym mieczem. Widzicie, tutaj mamy Soul Sanda, czyli to jest inny typ wieży, gdzie się powoli chodzi. No i tutaj pierw zabijam ich, żeby nikt ze mną się nie skradał, to tak polecam też, żeby zrobić. I teraz wchodzę na górę i zobaczę. Pierw jem złote jabłko oczywiście, żeby miał trochę regeneracji życia na wszelki wypadek, że mnie zaatakuje. I oczywiście będzie mnie atakował, ale ja już myślałem, że padnę. Myślałem, kurczę, będę trzeci raz musiał robić, ale akurat mi się udało. Ale to jest, wiesz, to jest najlepszymi itemami. Oczywiście można też zrobić enchanting, wiesz, magiczny enchanting na zbroję i na miecz. To bym polecił, ale to, wiesz, to by zajęło trochę czasu, zanim byście to mieli. Ale w końcu go zabiłem. Wypadły pełno fajnych itemów, ale to jeszcze nie koniec. Tutaj mamy oczywiście też parę różnych itemów, ale zobaczycie teraz, że po końcu pisało nam, że boss został pokonany i wieża Będzie się sama rozwalać, czyli coś takiego zobaczycie. Po czasie, jak musicie szybko uciekać, bo powoli każde piętro będzie się rozwalać. Czyli pokonacie bossa i tak jakby wieża się rozwala, będziecie słyszeć odgłosy wieży, które się rozwala. Zależy od jakiej wieży jesteście, będzie inaczej się rozwalać. Na przykład ta wybuchła na górze i wiesz, będą powoli piętra schodzić, aż nic nie zostanie. Tak mi się zdaje. Anyway, już koniec. <laughs> Powiedziałem coś po angielsku, sorry. Tutaj mieliście modyfikację. Teraz wam pokażę, jak zinstalować, ale przed tym powiem, że jak wam się podobało, nie krępujcie się, żeby dać łapkę i dodać do ulubionych lub subskrybować na więcej filmów i mam nadzieję, że wam się spodobało. Żeby wgrać tą modyfikację, wchodzimy w link podany w opisie filmu i ściągamy tutaj, gdzie pisze na ModloaderMP i ściągamy tutaj, możemy albo to, albo to, albo jak chcecie przez Forge, jesteście tam, używacie inne modyfikacje, co są tylko kompatybilne z Forge'em i wiecie, o co chodzi, teraz jak mówię, to możecie ściągnąć z Forge. Jest bardzo podobna instalacja, ale jak chcecie tylko tą modyfikację i nic innego, albo macie nie mało modyfikacji, to możemy ściągnąć tutaj na ModloaderMP. Czyli ściągniemy i już będzie w naszym albo na tapecie, albo na folderze ściągniętych plików. Wtedy wchodzimy w drugi link i ściągamy tutaj ModloaderMP Client, żeby było na nasz klient Minecraftowy. Jak chcecie też, żeby działało na serwerze, to możecie ściągnąć tutaj serwer i wtedy będziecie mieć i to, i to. Możecie nawet modyfikację tą na multiplayer. Tak można na multiplayer. Zobaczycie tutaj, kiedy ściągniemy, że jest opcja na multiplayer, gdzie można wszystko wstawić. Ale tutaj ogólnie pokażę wam tylko instalację na singla, czyli ściągamy tutaj klient. Wtedy jest tak, jest prościej. I tak są instrukcje, jakbyście chcieli na multiplayer to wgrać. Ale jest kompletnie coś innego, ja tylko przedstawiam dla was tak. Czyli przechodzimy do następnej strony, ściągamy. Wtedy wchodzimy tutaj i grywamy modloadera. Trzeci link w opisie filmu. Ściągamy. Normalnie tutaj modloader będzie, tylko to nam potrzebne, resztę nie. No i ściągamy wtedy wszystkie ściągnięte pliki na tapetę. Mamy tutaj modloadera, ModloaderMP i plik Battle Towers. Teraz wchodzimy w start, wpisujemy procent app data procent i wyskoczy nam folder roaming. Otwieramy folder roaming, .minecraft otwieramy I najlepiej radzę, żeby zacząć ze świeżym Minecraft jar. Jak już macie modyfikacje wgrane, to zrobić kopię tych wszystkich plików, może gdzieś do nowego folderu na tapecie, na wszelki wypadek, że jakbyście nie chcieli stracić wszystkiego. Ale żeby zacząć świeżym folderem Minecraft, można albo skasować cały folder bin i włączyć Minecraft, albo można wejść w Minecraft i od razu tam, gdzie się loguje, masz opcję, gdzie możesz wybrać opcję i tam będzie force update, czyli robimy force update, wszystko się tam potem zresetuje w Minecrafcie i tak jest najlepsze, żeby zawsze modyfikacja działała, ale jak wiecie, co robicie, to wiesz, to nie ma problemu, możecie wgrać nawet z innymi modyfikacjami, dlatego modloader jest dobry, bo nie zmienia plików w naszym, plików głównych jakby w folderze minecraftowym. Ok, ale wchodzimy w folder bin teraz i widzimy, mamy coś takiego Minecraft executable jar, czyli minecraft.jar się to nazywa. Chcemy to otworzyć i możemy to otworzyć z archiwizerem WinRAR, który można ściągnąć z internetu. Ja teraz otworzę z WinRAR i zobaczymy, że tutaj mamy wszystkie foldery i to jest wszystko, co mamy w naszym .minecraft. Może wygląda skomplikowane, ale nie jest aż tak. Jedyna rzecz, co chcemy tutaj teraz zrobić po otwieraniu tego, jest skasować tutaj ten folder, który pisze metainf. Zaznaczamy i kasujemy. Tak, chcemy skasować. Ok. Następny możemy to zamknąć. To zostaje, czekaj, to zostaje. Minecraft jar otwarte jeszcze. Teraz otwieramy mod loader i mamy tutaj wszystkie klasy. Zaznaczamy te wszystkie klasy. Czekaj, troszkę małe. Zaznaczymy te wszystkie klasy i przeciągamy je do naszego Minecraft jar. I naciskamy OK. Czyli jest wszystko w modloadera, teraz jest naszym Minecraft jar. I jest OK. Teraz mamy modloader MP. Widzimy, tutaj mamy następne klasy, czyli zaznaczamy te klasy znów i przeciągamy je do naszego Minecraft jar. I OK. I już wszystko zrobione. Teraz jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. No tak, wszystko jest spoko. Możemy teraz to zamknąć. Tutaj jest, jeszcze mamy Battle Towers otwarte, czyli bo otwieramy Battle Towers, archiwizujemy WinRAR. Tutaj pisze klient, nie? I tutaj w tym kliencie pisze skopiuj do folderu Minecraft. Czyli wchodzimy znów procent a start, procent app data, otwieramy roaming i minecraft folder, czyli ja tu zrobiłem sobie skrót. No i widzimy, że mamy coś takiego.
Ale nie mamy folderu mods, mamy już folder resources. Czyli po prostu przeciągamy to tutaj do naszego Minecraft folderu i przyciskamy tak. I już modyfikacja zinstalowana. Instalacja <laughs> raczej skończona. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę i dać ulubionych na ten film, jak wam się podobało lub przydało. I oczywiście jak chcecie subskrybować na więcej takich filmów, to zapraszam do subskrypcji na moim kanale. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że spodobało się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!